Na, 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 na. Co by tu pograć? No. A. Dobra. O, B. La, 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 la. La, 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 la. To może być dobra gra. Hehe, jeszcze na nowej konsoli? Zajebioza. Tu, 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 tu. E. E. What the fuck? E. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem pokazać coś dziwnego. To znaczy tym dziwnym jest ta konsola PlayStation 5 Pro. A dlaczego dziwna? Znaczy może konsola nie jest dziwna, chociaż trochę też, ale dziwne jest to, że ją kupiłem w ogóle. Wszystkim w koło, kto się mnie spytał ze znajomych, którzy też mają playkę i rozmawialiśmy, wszystkim mówię, nie kupujcie, bo po co wam i tak dalej, i tak dalej. I ja też tak sobie to mówiłem, że to jest głupota mieć PlayStation zwykłe i kupować PlayStation 5 Pro. Ale tak się złożyło, że w dobrych pieniądzach mi się udało sprzedać starą konsolę. Ona już też po gwarancji praktycznie była, więc też bezpieczeństwo jej dłuższej pracy mogło być różne. Miałem też kupon z Media Expertu na parę tam setek złotych za zakupy. No i postanowiłem parę złotych dorzucić i jednak kupiłem tą konsolę. Nie powiem, że jestem dumny, bo to nie o to chodzi, to jest żart oczywiście. Dumny to bym był, jakbym ją dostał za darmo <laughs> od Sony. Ale dobra, żartując, żartując, zrobimy szybki unboxing, bo córeczka nagrywa, moja kochana, ona już się gdzieś śpieszy, więc tak szybko, na szybko, ku pamięci, co było w środku, jak zapomnę za jakiś czas. Także, no zaczynamy, więc biorę super ekstra malutki taki nożyk do tapet, no i ciachamy. Ciachamy one, ciachamy tu i otwiera. Aha, to trzeba, momencik, bo teraz to trzeba pochylić. O, jeszcze trochę mi się coś tu obdarło, ale to standardowo, te pudełka są straszne badziewia. Premium tu nie czuć. Wszyscy mówią, że premium tu nie czuć, no a każdy, kto miał Xboxa One Xa, wie, jak wyglądają pudełka od One Xa. Grube premium, że tak powiem. No dobra, działamy. Tutaj coś jest, jakiś open. Co tu jest za open? To jest chyba taki open, żeby to jednak z drugiej strony. To robimy tutaj open.
O, proszę bardzo. Będę tak na boku, bo czemu nie? Więc tak, kabelek standardowy do zasilania do sieci, żaden cud. Kabelek HDMI, taki jak zwykle, żaden cud. Kabelek USB do ładowania pada, żaden cud. Uwaga, a teraz Pro Controller. Pro Controller. O nie, to nie jest jednak Pro Controller. To jednak jest ten sam kontroler. No kurde, kto by pomyślał? Za takie pieniądze? Dobra, nieważne. Co mamy dalej? O panie. Co to jest? Co to jest? Literka A? Literka A i co? Co ja mam z tego zrobić? Nie no. Wyrzucić, no, bo to jest podstawka, żeby sobie konsola mogła stać poziomo. Oczywiście nie dam się naciągnąć na kabzę i zamówiłem sobie za 30 zł na AliExpressie podstawkę pod tą konsolę. Nie będę dawał 130 zł za dodatkową podstawkę. Papierologia, wiadomo. Bardzo ważne. No i wyciągamy. PlayStation 5 Pro. Uwaga, wychodzi. Ja pierdzielę. Dobrze, dobrze, o. Dobra. Na wytłaczanki do jajek. W porządku. W porządku. Oczywiście jestem przygotowany na to. I odpaliłem sobie taką funkcję poszukiwanie, łapanie okazji na napęd, bo oczywiście te konsole nie mają napędu Blu-ray. O, oto konsola PlayStation Pro, przepraszam, PlayStation 5 Pro. Piękny pasek Adidasa. Porty troszeczkę inaczej układane i powiem Wam, że akurat to, że te porty są troszeczkę inaczej, to może mieć dobry wpływ. Misiaczku, możesz już iść się tam ogarniać, ja sobie tu pokręcę. Dziękuję. Powiem Wam tak, te porty tutaj, że one są w ten sposób teraz ułożone, może ten HDMI mógłby być niżej, no ale dobra. To wydaje mi się, że coś Wam pokażę. Oczywiście jak znajdę. I oczywiście jak znajdę, bo jak zwykle gdzieś to wyraziłem. A jest, dobra, poczekajcie, poczekajcie.
Oto odbiornik, nadajnik Transceiver, tak, do słuchawek. I teraz wam coś powiem. Przy tamtej starszej konsoli, przy starszej konsoli było tak, że tak to jest fantastycznie skonstruowane, że jak się tylko nagrzewało ten transmitter, transceiver, czy można to różnie nazywać, jak on się nagrzał podmuchem z wiatraka tego ciepła, to on zaczął wariować. To znaczy słuchawki zaczęły wariować. Nie można było, zrywało dźwięk, nie można było rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, jak przełożyłem go tylko do przodu, bo słuchajcie, sprawdzałem to, że z tyłu to dalej, a z przodu to bliżej. No nie, bo przekładałem tą konsolę odwrotnie też specjalnie, żeby odległość do słuchawek była taka sama, czy z przodu, czy z tyłu i zawsze było tak samo, więc wyszło na to, że on się po prostu nagrzewał i od tego nagrzewania wariował. No teraz może będzie lepiej. Ja już sobie go wepnę. Może wepnę sobie tu. Zobaczę. O Jezu. Dobra, momencik. Dobra, wetknąłem, może będzie dobrze. Zobaczę, zdam wam relację. Także ta konsola wygląda tak, jak widzicie. No szału nie ma, jest węższa trochę. Krótsza może. Może krótsza. Oczywiście napędu nie ma. Dysk sobie przełożę, tylko że włożę tutaj chyba dwuterówkę, bo wymian z komputera do komputera poleci ten stary z tego jednoterowy, a tutaj sobie włożę dwójkę. Także to by był cały unboxing. Jak to działa, to już chyba wszyscy wiedzą. Zresztą jak to wyglądało w pudełku, też chyba już wszyscy wiedzą, więc no po prostu dla siebie też to odpakowałem, żebym wiedział, co jest w pudełku. Jakbym miał ją ewentualnie odsyłać do serwisu, bo coś jej się stanie, bo to przecież sprzęt jest świeży, więc problemy wieku dziecięcego, aczkolwiek powiem wam, dziecięcego, no to już jest chyba któraś, już nie wiem, która ile było rewizji tych slimek i tak dalej, więc wydaje mi się, że już raczej na błędach się nauczyli, na oszczędnościach pewnie też, więc ten system chłodzenia też nie jest jakiś wyrafinowany, ale no zobaczymy, jak to będzie działało. Także pokonfigurować, dodać konto i zobaczymy. Także cześć, na razie, trzymajcie się.